Dzień dobry, witam Was serdecznie. Moi drodzy, niebawem ruszamy z nowym projektem Akwarium sześćdziesiąt litrów, a dzisiaj porozmawiamy o kosztach. Ile tak naprawdę kosztuje założenie akwarium typu high-tech, na co należy zwracać uwagę, na czym można zaoszczędzić, a na czym lepiej nie oszczędzać. Nie będziemy tutaj mówić o takich elementach jak szafka, jak aranżacja, ponieważ te elementy tutaj każdy dobiera indywidualnie. Jeden położy akwarium na zwykły mebel typu komoda, tak samo jest w przypadku aranżacji. Jedna osoba włoży dwa kamienie, będzie szczęśliwa, zaś druga włoży towaru za tysiąc złotych, także tutaj temat mocno, mocno indywidualny. Porozmawiamy na temat elementów, które musicie tak naprawdę mieć, czyli lampa, akwarium, zestaw dwutlenku węgla, ewentualnie bimbrownia, no i odpowiednia filtracja. Moi drodzy, zacznę od samego akwarium. Jest to akwarium ze szkła OptiWhite na bezbarwnym silikonie o wymiarach sześćdziesiąt na trzydzieści na trzydzieści sześć centymetrów wysokości. Od razu mówię, że tutaj można mocno zaoszczędzić, ponieważ takie akwarium ze szkła na przykład Float z czarnym silikonem można kupić za około sto złotych. Także tu dwie i pół stówy, tam stówa, także sto pięćdziesiąt zostaje automatycznie w kieszeni. Yy, kolejna sprawa to filtracja, bo akwarium to jest jedna sprawa, ale najważniejszym elementem jest filtracja. Ja we wszystkich swoich akwariach generalnie stawiam na filtry zewnętrzne i Wam również polecam to rozwiązanie. W tym akwarium będzie filtr Unimax dwieście pięćdziesiąt. Unimax dwieście pięćdziesiąt, ponieważ został mi po prostu ten, ten filtr ze starego akwarium i będzie tutaj wykorzystany w tym projekcie. On pracował ze zbi-, z większym zbiorniczkiem, ale w tym małym również wszystko, że tak powiem, zagra. Zdecydowanie lepsze jest to rozwiązanie niż filtr wewnętrzny. Mamy dużo większą powierzchnię filtrującą i generalnie zachęcam generalnie wszystkich początkujących akwarystów do korzystania z filtrów zewnętrznych. One przyczyniają się do lepszej jakości wody. Dzięki nim możecie się pozbyć glonów, gdy macie takie problemy na przykład. Także duża powierzchnia filtrująca robi robotę. Kolejnym elementem jest to, że pozbawiacie się filtra wewnętrznego z akwarium. Są tylko dwie rurki, wejście, wyjście i to jest wszystko. Także to też jest jakiś tam, e, argument przemawiający za filtrem zewnętrznym. Kolejnym elementem, bez którego tutaj akwarium high-tech nie może funkcjonować, jest odpowiednie oświetlenie. Zdecydowałem się tutaj na lampę marki Sinkor, ale tu jest naprawdę szeroki wachlarz do wyboru, bo możemy kupić lampę za pięćdziesiąt złotych, za pięćset złotych oraz za tysiąc złotych. I tu mówię o akwarium o szerokości sześćdziesiąt centymetrów. Także tu jest szeroki wachlarz do wyboru.
Także każdy wybierze jak na, na co go stać. Mnie ta lampa kosztowała sto sześćdziesiąt złotych, ma ona dwadzieścia watów i jak podaje producent trzy tysiące siedemset lumenów. Aczkolwiek troszkę w tą nie wierzę. Zaraz Wam pokażę, bo to jest, mamy gdzie tutaj? Tutaj mamy. Tak, czyli mamy sześćdziesiąt pięć, to jest, to jest to światełko, pobór energii dwadzieścia watów i lumeny trzy tysiące siedemset. Także jeżeli by tak faktycznie była ta ilość lumenów, to, to w zupełności wystarczy. Chociaż mówiąc szczerze, nie wydaje mi się, z tego powodu, że zapaliłem sobie już to światełko troszkę na próbę i no nie wydaje mi się, że tam jest trzy tysiące siedemset lumenów, ale no spierał się nie będę. Także sto sześćdziesiąt złotych kosztuje taka lampa. No i tutaj możecie zaoszczędzić, ale nie musicie. Ja generalnie wybieram dosyć silne oświetlenie. Nie wiem, czy ono się tutaj spisze. Czy warto oszczędzać? No trudno powiedzieć. Osoby często potrafią tuningować na przykład standardowe pokrywy, także możecie kupić takie akwarium, nie wiem, za dwieście złotych już z pokrywą i jakąś tam świetlówką, dołożyć kilka pasków L E D i to też powinno jakoś tam funkcjonować i można sporo pieniędzy zaoszczędzić. Także tutaj z oświetleniem jest bardzo szeroki temat. Można też kupić lampę za tysiąc złotych z funkcją Blue Touch i tam wielokanałową sobie zmieniać te wszystkie oświetlenia według indywidualnych potrzeb, no ale to już trzeba mieć po prostu gruby portfel. Kolejną sprawą bardzo ważną i taką, którą polecam do wszystkich akwariów, jest to dwutlenek węgla. Jeżeli nie macie hajsu na butle, można korzystać z bimbrowni. Jednak mówiąc szczerze, butla jest dużo lepszym rozwiązaniem. Rozumiem, że początkowo nieco droższym, ale jest to rozwiązanie naprawdę dużo lepsze. Cały zestaw tutaj dwutlenku węgla kosztował trzysta dwadzieścia złotych. Mamy tutaj butlę, bodajże dwukilogramową, reduktor, zaworek, nie zaworek, tylko elektrozawór i zaworek precyzyjny. Także to wszystko kosztowało trzysta dwadzieścia złotych. Taki zaworek precyzyjny na szybkozłączkach. On bardzo fajnie działa. Tutaj nie musimy, że tak powiem, martwić się o podłączenie. Zaraz Wam chcę pokazać, jak to się zapina. Gdzieś mam kawałek nożyka? Gdzieś tu był kawałek nożyka. Także jeżeli ktoś się obawia, że będą jakieś problemy, tam trzeba będzie to skręcać. W przypadku, jeżeli pójdziemy w taki zaworek precyzyjny na szybkozłączkach stalowych, to połączenie po prostu to jest sekunda. Wciskamy i tyle.
Nie ma prawa tu się nic z tym stać. Pracujemy na bardzo małym ciśnieniu, bo ciśnienie robocze to dajmy na to jeden do dwóch barów, także w przypadku takiego wężyka nie ma opcji, żeby coś tutaj się stało. Oczywiście to też można wykręcić i zrobić połączenie sztywne. Tak zrobiłem w przypadku tego drugiego akwarium, które tam mam. A propos tych wszystkich elementów, w kolejnym filmie pokażę Wam, jak połączyć tak naprawdę ten dwutlenek węgla, te wszystkie elementy, żeby miało to ręce i nogi, żeby to dobrze działało. No oczywiście potrzebujemy również reduktor, bez którego w przypadku dwutlenku węgla nie idzie się obejść. On będzie nam tu redukował ciśnienie butli. Na tym zegarze zobaczymy, jakie mamy ciśnienie w butli. Na tym natomiast ciśnienie będziemy ustawiać sobie robocze. Taki reduktor to koszt zakupu około pięćdziesiąt złotych z przesyłką. Do tego wszystkiego potrzebujemy elektrozawór. To znaczy potrzebujemy i nie potrzebujemy tak naprawdę, bo możemy codziennie wieczorem zamykać i rano odkręcać ten dwutlenek węgla. Albo jeszcze innym rozwiązaniem jest podawanie dwutlenku węgla dwadzieścia cztery godziny na dobę, czego nie polecam. Ale też można jakoś tam bez tego elektrozaworu żyć. siedemdziesiąt złotych taki elektrozawór i on naprawdę ułatwia życie. Możemy sobie tu sterować, w jakich godzinach będziecie podawać dwutlenek węgla, a w jakich nie. Do prawidłowego działania takiego elektrozaworu potrzebny jest jeszcze włącznik czasowy. Także on, to trzeba razem tutaj połączyć. W kolejnym materiale pokażę wszystko, jak to tutaj wygląda. I tutaj też mamy szybko złączki, także bez obawy, że, że tam nie poradzicie sobie z montażem. Oczywiście na rynku są również takie elementy gotowe, czyli elektrozawór, reduktor i licznik bąbelków razem we, w jednym, że tak powiem, mechanizmie, chociaż mnie to tak szczerze mówiąc nie, przepa- nie, nie przemawia za mną to rozwiązanie, różne opinie czytałem, także ja sam sobie kompletuję te wszystkie elementy do dwutlenku węgla. Jeżeli chodzi o butle, jest to sprawa mocno indywidualna, każdy tutaj kupi inną. Ważne, żebyście kupili butlę, która ma ważną legalizację. Jeżeli sobie zobaczycie datę, to tutaj macie wytłoczoną datę, do kiedy jest ważna ta butla i mamy dwa tysiące trzydziesty. W przypadku kupowania butli używanej jest z tym taki problem, że możecie kupić butlę, która naprawdę już za chwilę traci swoją legalizację. To oczywiście nie jest koniec świata, ale to są po prostu koszty, nie? Bo taką butlę trzeba znowu zlegalizować i taka cena legalizacji to jest od pięćdziesięciu do osiemdziesięciu złotych tutaj w okolicach mojego miejsca zamieszkania. Moi drodzy, to wszystko. Tak naprawdę jeszcze kilka rzeczy kosztowało dziewięćset złotych I to jeszcze nie są wszystkie elementy, ale zdaję sobie sprawę, że dla jednego to dużo, dla innego to mało. Oczywiście każdy musi sobie odpowiedzieć indywidualnie. No i tyle. Niebawem ruszamy z projektem nowego akwarium. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. W kolejnym filmie zajmiemy się dwutlenkiem węgla. Pokażę Wam dwa różne sposoby na połączenie zaworku precyzyjnego, elektrozaworu i tak dalej. Jeden szybszy, drugi bardziej skomplikowany. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.